Dzień dobry, witamy Państwa na konferencji prasowej przed meczem, hitowym meczem 29. kolejki Betclic pierwszej ligi, w którym przy Konwiktorskiej 6 zagramy z Wisłą Płock. Z nami trener Dumy Stolicy, pan Mariusz Pawlak. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
I tradycyjnie poproszę o kilka słów przed nadchodzącym spotkaniem.
No, dla nas na pewno tu ważny mecz. Zdajemy sobie sprawę z rangi tego spotkania po oczywiście ostatnich naszych wynikach. Ale znamy, myślę, że dobrze przeciwnika. Nie przygotowujemy się tylko pod niego, ale przygotowujemy to, co staramy się sami wprowadzać. Ale spotkają się dwa zespoły i tutaj oczywiście zespół Wisły Płock trenera Misiury, myślę, że też stawiają na powtarzalność, na intensywność meczu. Także spotkają się dwa zespoły, myślę, że o podobnym charakterze. Co prawda w innych strukturach gry, dlatego te małe rzeczy no, mogą być bardzo ważne. Co? No, chciałbym zaprosić przede wszystkim kibiców, tak? Na to, żebyśmy tutaj nas wspierali w tą wielką oczywiście sobotę, bo myślę, że to wszystkim, tak? Wszystkim nie tylko się przyda, ale na pewno będziemy mogli, mam nadzieję, w dobrych humorach wspominać ten mecz przy świątecznym stole. I wierzę w to, że mówię, przeżyjemy piękne chwile i zapiszemy coś nowego w historii, oczywiście tutaj meczy. Ale to mówię, wszystko jest w naszych nogach, w naszych głowach. Wierzę w zespół, bo robi cały czas progres, ale mówię też, zdajemy sobie sprawę, że gramy z przeciwnikiem, który po naszym ostatnim meczu zwycięskim w Niecieczy poczuł krew jeszcze, tak, poczuł krew, bo ma 3 punkty więcej od nas, że jeszcze może awansować bezpośrednio. I tym bardziej to będzie, uważam, z dwóch stron otwarty mecz.
Dziękujemy, trenerze. No i teraz przejdziemy sobie tradycyjnie do pytań. No i pierwsze z nich dotyczy porażki, którą odnieśliśmy z Wisłą Płock w październiku ubiegłego roku na ich terenie i czy to jest dodatkowy motywator przed nadchodzącym spotkaniem? Czy jednak zespół w ogóle nie wraca do tamtego spotkania?
Nie wracamy. Czy motywator? Pewnie ci, co wystąpili, ci, co są w tej kadrze od jesieni, to pamiętają te spotkanie. Natomiast mówię, żyjemy w nowym mikrocyklu i przygotowujemy się tak jak do następnego spotkania. Uważam, że to, co dzisiaj czy jutro, to co będziemy robić, mam nadzieję, że dobrze to sprzedamy. I ten pomysł, który tutaj oczywiście będzie przygotowany, Zda egzamin, ale mówię, zdajemy sobie też, mówię, sprawę, że ta poprzeczka jest podniesiona bardzo wysoko, ale chyba o to chodzi w tym wszystkim.
Trenerze, mamy również pytanie dotyczące atutów Wisły Płock. No i na co musimy właśnie zwrócić szczególną uwagę. No i jak ocenia trener szansę na pokonanie wyżej notowanego rywala?
To znaczy, no, nie chciałbym tu wchodzić w szczegóły, tak, bo jeśli chodzi o tutaj nasze analizy i inne rzeczy, natomiast kolektyw, tak, na pewno każdy zespół, który gra na równym poziomie, ma oczywiście indywidualności, ale powtarzam, że pracują jako bardzo mocno i dobrze, tak, dobrze w tej rundzie jako zespół. Są przed nami, mają dużą szansę, jak będą oczywiście punktować do tego awansu bezpośredniego, jak powiedziałem wcześniej. A my spróbujemy, tak, próbujemy znaleźć sposób, natomiast no, trzeba wykluczyć, tak, wykluczyć proste błędy nasze, bo w piłce, no wiadomo, tych błędów jest wiele, ale mam nadzieję, że tutaj przeciwnik nie będzie z nich na tyle korzystał, żebyśmy musieli się tutaj martwić, dlatego przed meczem się nie martwię. Uważam szansę 50/50 i dla jednego zespołu, i dla drugiego, także mam nadzieję, mówię, że zagramy dobre, dobre spotkanie. Oby, mówię, powtórzyć wynik z Niecieczy pewnie będzie trudno, mówię, bo inna ranga tego spotkania, inny przeciwnik, ale wszystko, mówię, tak jak powiedziałem, wszystko będzie zależało od nas.
Trenerze, mamy również pytanie o zawodników z pierwszego zespołu występującego od czasu do czasu w drugiej drużynie. No i jak trener ocenia ich postawę?
Znaczy tak, jak oceniam, wczoraj oglądałem te spotkanie, na pewno do końca nie jestem zadowolony. To pierwszy wynik, natomiast niewielu z nich schodzą zawodnicy, którzy tak naprawdę w większości nie grają w pierwszym zespole, a ci, co schodzą, to gra ich dwóch albo trzech, jeśli chodzi o seniorów i tak naprawdę no w dwóch, trzech tego meczu też nie wygrają. To też nie róbmy już jakby, że tutaj będą zawodnicy winni tylko z pierwszego zespołu, bo uważam, my musimy patrzeć tu globalnie i na to, jak ten zespół funkcjonuje. Wcześniej miał zwycięstwa, miał 7 punktów przewagi. Wczoraj, tak jak powiedziałem, byłem na spotkaniu i tak, jesteśmy już po odprawie, jesteśmy po analizie. Mam nadzieję, że pewne rzeczy zostaną poprawione, bo nie po to trener w drugim zespole stoi też przy linii i nie wie do końca, jak to mówię, o co to chodzi, bo powinni, tak, zawodnicy niektórzy zdecydowanie lepiej wyglądać.
Ale mówię, no, mam nadzieję, że więcej takich meczy nie będzie, że jednak wniosą więcej do tego zespołu, ale oczywiście to gra 11, nie tylko, mówię, 3-4 zawodników, także zdarzają się słabsze mecze, czy ktoś jest, mówię, w danym dniu gorzej dysponowany, ale mówię, myślimy po to wspierać zespół rezerw, żeby ten awans do tej czwartej ligi był.
Dokładnie tak. No i mamy jeszcze pytanie odnoszące się już przyszłościowo do letniego okienka transferowego. No i czy trener wraz ze sztabem i dyrektorem sportowym Piotrem Kosiorowskim ma już ustaloną strategię, w jaki sposób zbudować kadrę na przyszły sezon?
Na pewno strategia jest dużo wcześniej. Myślę, że to już zimą rozmawialiśmy o okienku letnim, ale <laughs> wiemy, gdzie jesteśmy, na co nas stać. Także to nie będzie łatwe następne okienko, bo jednak tutaj zatrudnić zawodnika nie jest problem, natomiast jeśli chcemy zrobić progres, musimy ściągać piłkarzy. Mamy wielu piłkarzy, ale mówię, na pewno będziemy chcieli tutaj, jeśli oczywiście uda się zrobić też ten mały jakby, mówię, progres, tak, te rzeczy, które nie do końca jeszcze może na takim poziomie funkcjonują. To na pewno nastąpi w najbliższych, mam nadzieję, tygodniach, ale dzisiaj skupiamy się na tym, co mamy. Uważam, że zespół dobrze funkcjonuje i nie dużo trzeba, tak, żebyśmy wzmocnili zespół, żebyśmy, mówię, jeszcze lepiej, mówię, funkcjonowali niż w tej rundzie.
Dziękujemy trenerze. Dziękujemy również za przesłane pytania. No i tylko przypomnę, że plan na sobotę wygląda w taki sposób, że na godzinę 12 razem z grupą Ultras Enigma zapraszamy Was na święcenie pokarmów, które odbędzie się na dziedzińcu Trybuny Głównej. Z kolei o 19:30 rozpoczynamy piłkarskie emocje i mecz z Wisłą Kraków. No i mam nadzieję, że zarówno na jednym, jak i drugim wydarzeniu uda się spotkać w jak najliczniejszym gronie. Do zobaczenia.